Hej, tu Mari Mari i kolejna przesyłka. O, widzicie, zepsułam. Kolejna przesyłka, którą otrzymałam. Ja już wiem od kogo, wy też z opisu. Także zostawcie serduszka. O, widzę dwa lizaczki. Tutaj na konkurs, więc to odłożę. Tu jest zajączek. O, ile tego. Prześliczna karteczka. O, tu jeszcze coś się skryło. Najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Wielkiej Nocy życzy Iwona z kanału Brunetka. Iwonko, ja Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Wielkie serduszka dla Ciebie. Widzę, że pomyślałaś o wszystkim. Moja karteczka już do Ciebie dotarła. Mam jeszcze pisankę i krzyżówkę w kolorze pomarańczowym. U mnie takiej nie ma. Dziękuję. Tutaj mam też takiego fajnego lizaczka urodzinowego. Tu jest puściutko. O, jeszcze mamy. O, jaka urocza czekoladka. Happy birthday. Czy birthday. Bardzo serdecznie dziękuję. Pomyślałaś o wszystkim. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Czekajcie, żeby teraz nie zepsuć. To otworzymy sobie z wami. O, jaka śliczna kartka, kochani. Przepiękna. Bardzo, bardzo mi się podoba. O, ile słoników, aleś mnie zaskoczyła. Naprawdę. 1, 2, 3, 4, 5. Moc szczęścia.
I jeszcze różowe, diamentowe. No, aż tyle, no nie spodziewałam się, jesteś niesamowita. Samych radosnych, słonecznych, pełnych szczęścia i miłości chwil. Wszystkiego co najpiękniejsze życzy Iwona z kanału Brunetka. Jeszcze raz Was serdecznie zapraszam na kanał Iwonki. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze czekoladka i zajączki. Zaczniemy sobie od krzyżóweczki. Naprawdę się nie spodziewałam. Myślę, że kanał Iwonki wszyscy znają, a jak nie znają, to serdecznie polecam. Iwonko, zaskoczyłaś mnie totalnie. Tu jeszcze jest. Jeszcze raz wielkie, przeogromne serduszka. Za pamięć, za chęci, za niespodziankę. J i F. A czy w zdrapkach coś wpadnie, czy nie wpadnie, to już jest nieważne. DF. DW, przepraszam. No, u Iwony była fajny konkurs z krzyżówkami. Oczywiście, że wzięłam udział. Bo czemu nie? A i V. To myślę, że A będzie. Iwona ma szczęście w zdrapkach. Bardzo często trafia coś fajnego. Także zapraszam do oglądania.
Także na chwilę zniknę, nadrapię sobie trochę, żeby to przyspieszyć i zaraz do Was wrócę. Kochani, jestem z powrotem, nadrapałam. Tu mamy jedno słówko las. Trochę przyspieszyłam. Teraz szukamy P i Z. Widzicie, tu jeszcze G. D też było. Tu jest Ada. J też było. Kolejne dwie literki to no tu jeszcze P, widzicie? U oraz I. Tu jest Iga, drugie słowo. Tu chyba nie ma. Tu jest klif, drugie słowo. Także z tego co widzę, to tu jest pusto, ale dla pewności sprawdźmy. Tak jest PO, ale Iwonko, ty się nie przejmuj. Tu było 5 zł. Teraz przejdźmy do pisanki z numerem 44. Bardzo dziękuję. Tutaj jest garnek, drzewo. Chociaż ja widzę brokuł, widzę drugi brokuł i widzę koszyczek, tulipan, liść, tofi, wiśnie, biedronka, kurczaczek, wiśnie, marcheweczka, wiaderko, zajączek, słoneczko i listek. Tutaj nie ma, ale to tak jak mówiłam, nic nie szkodzi. Sprawiłaś mi taką niespodziankę, że ja się bardzo cieszę. Nie spodziewałam się. Teraz zdrapki urodzinowe. Może tak, drapiemy sobie Jednego lotka, jedną moc szczęścia. I tak będziemy dozować to szczęście. Szukamy słoników. O, patrzcie, jest na dzień dobry. W zdrapce z numerem 157, czyli na pomnożenie będzie. Jest i owieczka, a pod wygraną jest, o, patrz, Iwonko, 2 złote. Kontrolne A. Teraz moc szczęścia. Szukamy 16, 27, 12 i 31. Oczywiście cylindra. A mamy 19, 29, 11 oboczek, 20 nie mamy, 33 nie mamy, 14 nie ma, 36 nie ma, 26 oboczek, ósemeczki nie mamy i 32 nie mamy. Tutaj pusto, ale to absolutnie nic nie szkodzi. O, sobie zetrę. To teraz kolejny słonik. Mamy kozę, ślimaka, pingwina i rybkę. Mogło być 80 zł. No to teraz jeszcze jedną moc szczęścia. Szczęście to mi Iwona sprawiłaś ogromne. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na kanał Iwony, zostawić miłe słowa i wszystko, co trzeba. Takich liczb szukamy. A mamy 31, 12, 2, 32, 24, 7. O, jest cylinder. Kolejna wygrana. Te cylindry mi dość często w tej zdrapce wpadają. Chyba mnie ta zdrapka lubi. 20 i 18. Co mamy? 5 zł. Super. Powinno być te. Zgadza się. To teraz nasze kolejne lotki.
Znowu będzie długi odcinek, mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Wiewiórka, owca. Jestem z wami, przerwało mi, ale tu nie było nic. A mogło być 10 zł. Kolejny słonik. Mamy króliczka, owcę, wiewiórka i pingwina. Lubię tą zdrapkę za złotóweczkę, bardzo, bardzo fajna jest, wdzięczna. Owieczka, puchacz, królik i koza. I tu złotóweczka się nie schowała. No a teraz siódemeczka z numerkiem 15. Iwona włożyła serce, tą przesyłkę. Jeszcze raz dziękuję i dziękować będę do końca odcinka. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło. Nawet jakby nic w zdrapkach nie było, to nie szkodzi. Liczy się pamięć. Jeszcze dwa pola. Tutaj nie ma, ale to nic nie szkodzi. Mam na pomnożenie 6 zł. Mamy słonika i cylinderek. Mam przepiękne karteczki urodzinową i świąteczną. A Was serdecznie zapraszam na kanał Iwony Brunetka. Do zobaczenia. Pa!